Chrześcijanin to osoba, która przyjęła do swojego serca Chrystusa. Obecnie na świecie mamy 1/3 populacji ludzi uznających się za chrześcijan. Oczywiście, jeśli chodzi o chrześcijaństwo, wiemy, że ogólnie niektórzy przyznają się do tego, że wierzą w Chrystusa, ale ostatecznie jest bardzo mała ilość takich osób, które faktycznie naśladują naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oczywiście również wiemy, że Pismo Święte daje nam wskazówki dla tych prawdziwych naśladowców, w jaki sposób mają postępować i jak żyć. I to Pismo Święte jest dla nas jedynym źródłem wiary i praktyki. Dlatego w Piśmie Świętym znajdujemy pewne wskazówki odnośnie naszego tematu, czy chrześcijanin powinien podlegać władzy świeckiej. Oczywiście patriotyzm jako pewna zaleta człowieka jest bardzo ważną cechą. Powinniśmy w naszych sercach mieć pewną dozę miłości do naszej ojczyzny. Następnie powinniśmy oddawać władzom zwierzchnim to, co im się należy, ponieważ mamy przykład w Biblii, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus zapytany, czy należy płacić podatek, wtedy powiedział: to, co jest cesarskiego, oddajcie cesarzowi, to, co jest boskiego, Bogu. Również apostoł Paweł w liście do Rzymian w 13 rozdziale od 1 do 7 wiersza prowadzi rozprawę na temat oddawania pewnej czci i należności tym zwierzchnim władzom, abyśmy, również dodaje apostoł Piotr w drugim rozdziale, wiedli odpowiedni i dobry żywot. Również jeśli chodzi o modlitwę za władzami, to mamy też podaną taką myśl. W tym celu apostoł Paweł w pierwszym do Tymoteusza w drugim rozdziale napisał, że te modlitwy mają na celu, abyśmy dobry i spokojny żywot wiedli. Oczywiście również i patrząc z punktu widzenia podporządkowania władzom, to nie zawsze to podporządkowanie musi być ślepe, tak jak to czynili trzej młodzieńcy, Daniel również, który nie kłaniał się i nie poddawał się pewnym zarządzeniom króla, ale widzimy, że bardziej czcił Boga i również w tym znaczeniu apostołowie tak czynili, kiedy byli zmuszani do tego, żeby nie głosić Ewangelii, i mamy w Dziejach Apostolskich w 5 rozdziale i 29 wersecie napisane, że więcej należy czcić Boga i słuchać Boga, aniżeli ludzi.
Dlatego wiemy, że powinniśmy być poddani tym władzom świeckim, ale z drugiej strony nie powinno to być takie poddanie ślepe, gdyż Pan Bóg zostawił nam dwa prawa miłości. Najwyższą miłość do Boga i równą miłość do bliźniego, jak do siebie samego. Jeśli pewne zarządzenia władz świeckich gwałcą naszą miłość do Boga i do bliźniego, to wiemy, że powinniśmy właśnie kierować się naszym sumieniem, które jest regulatorem pewnych rzeczy, jak należy jako chrześcijanin postępować. I dlatego wiemy, że chrześcijanin jest jakby tym, który stoi na boku, nie miesza się w pewne polityczne działania, ponieważ jest obserwatorem tych rzeczy i w sumie jest jakby obywatelem dwóch ojczyzn, czyli ojczyzny, w której mieszka i również ojczyzny, na którą czeka. Tak jak apostoł Paweł do Hebrajczyków w 11 rozdziale od 11 do 13 wiersza napisał, że ci starożytni, którzy żyli przed Jezusem, oni oczekiwali na tą lepszą ojczyznę, na królestwo. Dlatego my również, będąc w kraju, w którym nam przyszło żyć, jesteśmy zobowiązani podlegać władzy świeckiej w miarę naszego sumienia, oddawać pewne rzeczy, które im się należy, ale też przede wszystkim oczekiwać na nadchodzące Królestwo Boże. Dziękuję za wysłuchanie. Proszę o zadawanie pytań i zachęcam do subskrybowania naszego kanału.